Siemanko, witam wszystkich, Aureus z tej strony, pozdrawiam serdecznie. Za mną pole, na którym byłem kilka dni temu, jak widzicie. Eee, co, zabieramy się za kopanie. Eee, farmer właśnie je wałkuje, że tak powiem. Poleżało kilka dni po tej talerzówce, więc dzisiaj powinno być dużo łatwiej. Eee, już mało czasu, więc zabieram się. Dla tych wszystkich, którzy są tu po raz pierwszy, e, informuję, że jest to kanał o poszukiwaniach wykrywaczem metali. No to do pierwszego, moi drodzy.
Jest i prawdopodobnie moniak jakiś, albo to guzik. Ale już patrzymy razem. I odpakowujemy go z tego czegoś. No jest coś, słuchajcie. Dajcie to do światła, deczko. Druga strona może nam coś powie. Niewiele nam powie, dlatego ja go czyszczę, wy już go widzicie, jak on powinien wyglądać wyczyszczony. Chociaż widzę tu jakieś zarysy, ale to za chwileczkę. No to tak jak widzicie, słuchajcie, Wiktoria, królowa Wiktoria, e, to jeszcze dość młoda. E, tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty, z tyłu jest e, data dość widoczna. Ktoś nie widział, to mu przybliżę, proszę bardzo. Świetnie, słuchajcie, pierwszy sygnał, który zdecydowałem się kopnąć, bo idąc wcześniej troszkę śmieci. E, pierwszy moniak, słuchajcie. I znowu symptomatyczne jest to, że nie wziąłem moneciarki. To musi być dobry dzień, mimo tego, że mam tylko trzy godzinki, ponieważ o godzinie drugiej mam spotkanie z innym takim dość ważnym farmerem na temat nowych miejscówek, ale o tym, po, o tym to później, bo z pewnością jadąc tam nagram wam fragmencik tego, jak wyglądają te miejsca, na które chcę dostać pozwolenie. Wiktoria tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty, baba na wózku. Super świetnie, pierwsza moneta. Idziemy dalej. Tam, moi drodzy, jak widzicie, farmer wałkuje wałkiem, ugniata ziemię, dla mnie, żeby mi się łatwiej kopało. A ja mam drugi sygnał, słuchajcie, sensowny, który właśnie wyciągam. Popatrzcie. Kawał monety. Jeszcze nie wiem, co to jest, ale jest po prostu mega wielka. Dlatego widzicie ją wyczyszczoną i powiększoną. Czyżby znowu medal? Popatrzmy i sprawdźmy. Słuchajcie, trochę szkoda, ale to kompletny destrukt jest. Dość gruba, dość wielka. Patrzcie. Ale z obu stron wygląda po prostu jednakowo zniszczona. Nic po prostu na niej, nie jestem w stanie nic z niej wyczytać. Szkoda, bo myślałem, że będzie jakiś fajny strzał. Jest dość gruba, jest dość ciężka. E, biło to jak na miedź. I tyle, słuchajcie. Nie będziemy o niej za bardzo tutaj gadać, bo nie bardzo jest o czym. No szkoda, ale idziemy dalej. Skoro na takiej krótkiej przestrzeni wyskoczyły dwa takie krążki, to myślę, że może być, tu, być ich tu znacznie więcej. Dobra, widzimy się przy następnym. Ale numer, słuchajcie, to jest trzeci dołek, który kopię. Nie wiem, czy to, widzi, czy to widzicie.
Strasznie mi to biło tak od dziewiętnastu do trzydziestu, tak myślałem, że będzie jakiś złom, ale mówię, dobra, kopię to. No i kopię i wyciągam. Kolejny moniak. Stan podobny jak poprzedni, czyli prawdopodobnie będzie zajazd, ale tak czy inaczej wam go pokazuję. Powiększony i wyczyszczony.
No słuchajcie, ta moneta to też jest Wiktoria, królowa Wiktoria. Ja wiem, że niewiele na niej widać, ale tak pod różnymi kątami, jak ją obracałem, słuchajcie, to coś tam można dostrzec. Właściwie tak jak ja powtarzałem już kiedyś, charakterystyczne jest to upięcie jej w kok, jak była młoda. Tutaj tego nie będzie za specjalnie pewnie widać. Z tyłu gdzieś mi się udało odczytać jedną cyfrę z, pod babą na wózku, gdzieś tam piątka mi mignęła. No widzicie tutaj, chyba piątka to jest. I tu powinna być Brytania. Z pewnością Wiktoria, tak jak mówiłem wcześniej. I okej, bo to mocno zniszczona moneta, tam po prostu ledwo zarysy na niej widać pod takim, pod takim kątem, pod takim. Po prostu tylko fragmenty tej, tej monety już takie czytelne zostały.
Wyskakuje guzik, moi drodzy. Płaski. Nic na nim, więc... Więc i tyle o nim. Idźmy dalej. Do kolejnego. Tu słuchajcie, z tej dziurki wyskoczył taki element z miedziucha. To wygląda jak zamknięcie czegoś. To przypomina trochę gniazdo od podłączania kabla do przyczepki, coś takiego. Chodzi o to, że tutaj jest zawias z tej strony, a tutaj było zamknięcie i to po prostu coś zamykało. Taki jakiś element. Pewnie od maszyny rolniczej jakiś. Zresztą mogę się mylić, jak za każdym razem, kiedy coś wyciągam, to nie zawsze przychodzą mi właściwe pomysły do głowy, więc jeśli ktoś to rozpoznaje, to proszę piszcie w komentarzach. Okej, idźmy dalej.
A więc wyszło tutaj coś takiego, słuchajcie. Ja w pierwszej chwili, jak to tak wykopywałem, taki kształt był, to jeszcze był w ziemi, mówię, jakaś fibula czy coś. To zwykła rączka jakaś taka, słuchajcie, chyba tak mi się wydaje do otwierania, bo tu nic na niej nie ma, ona jest jakoś tak, widzicie, wyprofilowana. I jakby tyle o niej. Dobra, idę dalej. Do następnego.
Nawet niespecjalnie głęboko, słuchajcie. No to co, bierzemy to, nie? Patrzymy, co to. Guzik czy moneta? Trochę grube na guzik. Ciężkie, ale kto wie. Ani guzik, ani moneta. Podkładka. <laughs> Tak? Tak. Okej. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
Proszę bardzo, wyciągamy. To ja ją wykrzywiłem? Nie, chyba nie ja. Byłby ślad, gdybym ją drasnął. Druga strona nieczytelna. Duża moneta, słuchajcie.
Też bym chciał na niej coś zobaczyć, dlatego robię pstryk, a wy już ją widzicie wyczyszczoną, powiększoną. No to tak, moi mili. Ten typ tutaj na awersie to George szósty, Jerzy szósty. Moneta jest z lat trzydziestych ubiegłego wieku, to będzie rok tysiąc dziewięćset trzydziesty któryś. To jest jedno peny, już wam je odwracam. E, mocno zjedzone. To tysiąc dziewięćset trzydzieści tak jest aby, aby widoczne. E, mogę to wyzoomować, jeśli ktoś jest mocno zainteresowany. Raz, dwa, trzy. E, no, trzeba się mocno, mocno przyjrzeć i natrzeć, żeby to po prostu się objawiło. Tak czy inaczej, to nie jest jakaś specjalnie stara moneta, około dziewięćdziesięciu do stu lat, więc nie będziemy tutaj deliberować nad e, jednym penny, który jest takiej sobie jakości. I idziemy dalej. To do następnego. Ładny, równy sygnał, wlatuje guzik, słuchajcie, z uchem. I już. Mamy kolejny dzisiaj guzik. Jakieś tam napisy na nim są. Ale tu słuchajcie, tylko guzik, tak jak powiedziałem. Idźmy dalej. Ok, to do następnego. Taki był łamany sygnał. Pierwsza rzecz, którą znalazłem, kawałek blaszki aluminiowej. Ale tak tam mieszam pim-, pimpkiem w tym dołku i coś tam jeszcze mi burczy. No to już wam pokazuję. Kawałek ołowiu, ale patrzcie, jakiś śliczniak. To prawdopodobnie mogło być od, od szuflady albo od okna. Takie coś, słuchajcie. Z ołowiu. No, całkiem fajna rzecz i ciężka. Dość stara, bo teraz już się nie robi takich ołowianych. No to mogło być uchwyt od szuflady albo przy oknie gdzieś coś takiego. W każdym razie jakiś, chyba jakiś uchwyt. Dobra, idźmy dalej, bo czasu mało. Zaraz jedziemy na mega ważne spotkanie z mega ważnym farmerem. A propos mega super miejscówki. Ale o tym to niebawem, słuchajcie, bo po rozmowie powiem wam, jaki był wynik tej rozmowy. I prawdopodobnie, no, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, powiem wam, obstawiam, że dostanę tam pozwolenie, ale zobaczycie, dlaczego tak się upieram, aby tam dostać pozwolenie. Dobra, idźmy dalej. Dobra, moi drodzy, ostatni z sygnałów, ponieważ jest już blisko godziny drugiej. Tak myślałem, że to będzie konina, bo bardzo wysoki sygnał, ale teraz tak patrzę i nie jestem do końca pewien, czy to jest konina, bo wygląda mi to... Ale nie, raczej to jest od końskiej uprzęży, słuchajcie. No i wszystko było dzisiaj, co trzeba. Był ołów, słuchajcie, były monety, jest konina, czyli standardowo to, co wychodzi, dzisiaj po prostu wszystko wyszło. Piękna klamerka.
I tyle, słuchajcie. Zamiast podsumowania dzisiaj będzie niespodzianka, na którą warto, warto poczekać, bo nie co dzień takie rzeczy można z bliska obejrzeć, słuchajcie. Dlatego widzimy się za chwilę.
Ponad trzystuletni stary budynek, nazywany Mount Panthers. Historię tego możecie znaleźć googlując nazwę Mount Panthers. E, przebywała tutaj na urlopach wypoczynkowych rodzina królewska. Nie tylko ona, bo i Jonathan Swift, John Collins i masa innych sławnych ludzi. E, ta cała posiadłość około stu dwudziestu hektarów, włącznie z tym budynkiem, który nigdy nie został odrestaurowany. W czasach swojej świetności, słuchajcie, e, tutaj były robione freski, były robione płytki, kafelki na specjalne zamówienie, na specjalny design. E, rozmawiałem z właścicielem całej tej posesji tutaj przed chwilą. E, nie dostałem pozwolenia, słuchajcie, na poszukiwania tutaj na jego, na jego gruntach. E, wytłumaczył mi to w prosty sposób, że ludzie, którzy ostatnio tutaj byli, którzy mieli pozwolenie, to po prostu e, oprócz tego, że chodzili po polach i szukali na polach, to też łazili po tym budynku, szukali tam czegoś w tych, w tych, w tym, w tych budynkach tutaj, które są. E, stąd on jest tak dość mocno sceptycznie nastawiony na to. A tych posiadłości tutaj, słuchajcie, jest cała masa. To była, to była taka wielka, wielka posiadłość, tak jak mówiłem, sto, sto dwadzieścia hektarów. Eee, no to sami widzicie, no nie zawsze jest łatwo, nie zawsze jest fajnie. Warto było spróbować, słuchajcie, bo e, no to miejsce po prostu jest przesiąknięte historią. No ale cóż, wyszło to, co wyszło. E, jeszcze za chwilę wam coś ciekawego pokażę. To jest ta niespodzianka, o której wam mówiłem. Jelenie w terenie. Jest ich tutaj cała masa. Z kilka takich familii, tam jest ich dużo więcej. Słuchajcie, podejdę trochę bliżej, może będzie lepiej widać, albo przybliżę jeszcze troszeczkę. Nie wiem, czy je widzicie. Tam sobie leżą pod drzewem. No tam, gdzie ta sarna łazi. No. Cała familia. Tutaj są dzieciaki, które jeżdżą, słuchajcie, jak na safari. To jest świetne miejsce do przyjechania tutaj, żeby zabrać dzieci i spędzić kilka fajnych, kilka fajnych chwil, bo jest to naprawdę fajnie, słuchajcie.
Mimo tego, że dzisiaj nie udało się tu dostać pozwolenia, fajne miejsce, tak czy inaczej. Dobra, moi drodzy,
Koniec dzisiejszego odcinka. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że byliście, dziękuję, że jesteście. Szczególnie dziękuję wszystkim nowym subskrybentom, którzy przybyli. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Hejka!